Edukacja dla bezpieczeństwa. Film przedstawia upozorowanie i zabezpieczenie wypadku oraz chwyt ratowniczy służący do szybkiej ewakuacji poszkodowanego z miejsca zagrożenia, tak zwany chwyt Rauteka. Obowiązkiem osoby widzącej zdarzenie jest udzielenie pomocy poszkodowanemu. Szybciej jednak trzeba zabezpieczyć teren wypadku. W tym celu rozkładamy trójkąt znajdujący się najczęściej na klapie bagażnika. Trójkąt ostrzega innego kierowcę o zagrożeniu. Gdy go rozłożymy, kładziemy piętnaście metrów od pojazdu w terenie zabudowanym, poza terenem zabudowanym pięćdziesiąt metrów, zaś na autostradzie sto metrów. Gdy trójkąt stabilnie stoi, włączamy światło awaryjne oznaczone podwójnym trójkątem na czerwonym tle. Wyciągamy kluczyk ze stacyjki, kładąc go w bezpieczne miejsce. Zaciągamy hamulec ręczny znajdujący się najczęściej po prawej stronie kierowcy. Po czym zabieramy się do wyciągania poszkodowanego z podejrzeniem urazu kręgosłupa. Chwyt Rauteka wykonujemy poprzez ustawienie jednej ręki na dolnej szczęce rannego, zaś drugą prowadzimy pod ramieniem, kładąc niżej klatki piersiowej. Wyciągamy z samochodu i kładziemy w bezpieczne miejsce. Dziękujemy za uwagę.